Witajcie, kochane dziewczyny. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o cudzie nawilżania, czyli o kwasie hialuronowym. Jedna cząsteczka kwasu hialuronowego jest w stanie związać 250 cząsteczek wody. To mówi samo za siebie. Ale czasem my w pogoni za nowościami kosmetycznymi zapominamy o tym, co jest sprawdzone i co naprawdę fantastycznie działa. Ze względu na tą swoją umiejętność wiązania wody w przestrzeniach międzykomórkowych, kwas hialuronowy jest uważany za taki prawie że lek na starzenie. Jak a propos leków, jest także używany w medycynie dla leczenia wielu schorzeń, natomiast w ludzkim organizmie występuje nie tylko w skórze, chociaż to jest bardzo ważne, bo w tej młodej skórze to właśnie on jej nadaje taką nawilżenie, to wspaniałe, taką miękkość, ale też występuje w oczach i w stawach. Natomiast skoro on jest taki cudowny, to jaki kwas wybrać? No, najlepiej by było, żeby on pochodził z fermentacji roślinnej, bo wtedy jest najzdrowszy i wtedy Wam się najlepiej wchłonie. No właśnie, jaki ten kwas powinien być? Żeby wchłanialność była wysoka, trzeba dobrze taki preparat opracować. Trzeba tak dobrać wielkości cząsteczek, żeby nie tylko ochronić wierzchnią warstwę naskórka, ale żeby także wspomóc głębsze warstwy skóry. Poza tym kwas powinien być dosyć skoncentrowany. Wiele preparatów, które znajdziecie na rynku, jest takich wodnistych i one są niby tańsze, ale z drugiej strony zużywacie od razu taką buteleczkę, a czasem też nie widzicie efektów. Kwas powinien być skoncentrowany do 5%, to jest taka maksymalna koncentracja i zobaczcie, jakiej konsystencji szukamy. Tutaj mamy takie nasze baby nowe Yoga Attractive kwas hialuronowy. Zobaczcie, jaka konsystencja. O, gęsta kropla aż się ciągnie. I taki kwas ma za zadanie dwie kropelki, trzy, zmieszane z dwiema, trzema kropelkami olejku w dłoni, ma stanowić dla Was cudowny krem, głęboko nawilżający i aktywny, a zarazem niech Was nie zmyli ta prosta receptura, bo tylko pozbywamy się niekoniecznego, nie też dobrego balastu chemicznego, zostawiając czyste substancje aktywne. No i jeszcze jedna taka notka, jak to jest z tym spożywaniem kwasu.
Ja uważam, że działanie od środka jest bardzo, bardzo ważne i przyjmujemy jak najbardziej doustnie, dlatego nie mogło kwasu hialuronowego także zabraknąć w naszym kolagenowym eliksirze dla pięknej skóry. Ja też jestem przekonana, tak jak wielu dermatologów, że przewaga takiego przyjmowanego doustnie kwasu hialuronowego nad zastrzykami jest taka, że efekt działania utrzymuje się znacznie dłużej. No i ostatnia taka mała rzecz. Możemy w przypadku zastosowania zewnętrznego pomóc mu się wchłonąć. I do tego służy świetnie masaż. Masaż nie z olejkiem, tylko masaż może być rollerem, może być naszymi jeżykami do akupresury. A jeśli nie masz takich narzędzi, to możesz najpierw na przykład buzię starannie oszczypać. Możesz robić takie zakrętaski, tak? Całość oszczypać, możesz też oklepać, zwiększamy wtedy krwiobieg i ten nasz cud krem, taki prosty, ale bardzo, bardzo aktywny, potem wklepujemy, wsmarowujemy ruchami do góry i mamy nawilżanie na cały dzień. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. A żegnam się z Wami z Madrytu, z pięknego, choć lekko jeszcze zimowego parku Retiro.